Ósmy Krakowski Marsz dla Życia i Rodziny. Dlaczego warto wziąć w nim udział? O tym w programie Rozmowa P C H dwadzieścia cztery T V. Anna Nowogrodzka-Patryarcha. Zapraszam. A o niezwykle ważnym wydarzeniu rozmawiać będę z panią Anną Trutowską, Fundacja Pro Prawo do Życia, i Piotrem Podleckim, Stowarzyszenie Kultury Chrześcijańskiej imienia księdza Piotra Skargi.
Dzień dobry.
Szczęść Boże, Piotrze.
Szczęść Boże, witam Panie, witam Państwa.
Ale zanim powiemy sobie o tym, dlaczego nadchodzące wydarzenie jest takie ważne, zwracam się do Państwa z prośbą o wsparcie naszej najnowszej produkcji, serii filmów o Billu Gatesie. Każdy, kto wesprze ten projekt, otrzyma dostęp do odcinków serii. Proszę też pamiętać o nas w swoich codziennych modlitwach, za kur-, za które z góry Państwu dziękuję. Szanowni, za nami warszawski Marsz dla Życia i Rodziny, przed nami krakowska edycja wydarzenia cyklicznego, jakim jest Krakowski Marsz dla Życia i Rodziny, który w tym roku odbędzie się pod hasłem Dziecko w sercu Krakowa. Zanim zapytam Cię, Piotrze, o to, co mamy rozumieć pod tym hasłem, skąd w ogóle pomysł na takie hasło, chciałabym, abyś przybliżył naszym widzom, e, szczegóły tego wydarzenia, gdzie, kiedy, bo o tym, dlaczego warto pójść, powiemy sobie później.
Zapraszam Państwa bardzo serdecznie. Spotykamy się w niedzielę dwudziestego piątego września na placu Matejki. Jeżeli ktoś jest spoza Krakowa, to przypominam, że plac Matejki jest obok Barbakanu, niedaleko Bramy Floriańskiej. Spotykamy się o godzinie dwunastej. Wychodzimy przez Bramę Floriańską szlakiem królewskim, przechodzimy przez ulicę Grodzką aż pod Wawel i stamtąd wracamy. Przewidujemy, że zakończenie marszu będzie uświetnione przez wspaniałą wykonawczynię miodowogłosą Lidię Jazgar w ramach duetu Galicja w duecie.
No to powtórzę swoje pytanie. Skąd pomysł na takie hasło? Dziecko w sercu Krakowa.
Edycja warszawska Marszu odbywała się pod hasłem I ślubuję ci. Chcielibyśmy rozszerzyć trochę tą formułę na gruncie krakowskim, dlatego że bardzo mocno chcemy podkreślić, że wszystko, co robimy tu w Krakowie, to jest, ma na celu głębokie zaangażowanie wszystkich w obronę dzieci. To serce naturalnie należy rozumieć zarówno jako dosłownie, dlatego że cała impreza odbywa się wokół rynku krakowskiego, ale też chcielibyśmy tak metaforycznie podkreślić, że to jest to pryncypium, to jest to, co dla nas jest szalenie ważne i co jest integralnie związane z małżeństwem. Właśnie dlatego dziecko w sercu Krakowa.
Jak co roku w marszu nie zabraknie obrońców życia. Anno, powiedz, jak byś mogła przekonać kogoś, kto jeszcze waha się, czy wziąć udział w, udział w tym wydarzeniu? Co powiesz?
Myślę, że to jest niezwykle istotna sposobność do tego, żeby po prostu dać świadectwo. Większość z nas y, oczywiście y, upatruje źródło swojego szczęścia życiowego właśnie w szczęśliwej rodzinie. I na co dzień może nie zastanawiamy się nad tym, ale jak widzimy, jak wielki jest atak właśnie na rodzinę, na małżeństwo, czy na dzieci nienarodzone w szczególności, to musimy wykorzystać każdą sposobność. To jest właśnie taka okazja do tego, żeby pokazać, że to właśnie rodzina, przy czym fundamentem jej jest związek kobiety i mężczyzny oraz właśnie pojawiające się dzieci, to jest ta najważniejsza komórka społeczna, którą musimy się troszczyć, musimy o nią dbać i musimy jej bronić w obliczu właśnie tych niebezpieczeństw, które teraz jej zagrażają. Dlatego każdy, kto, kto to widzi, kto to dostrzega, dla którego te wartości, dla kogo te wartości są ważne, jest zaproszony, zachęcony, aby nie tylko sam wziął udział w marszu, ale także by zabrał na niego swoich bliskich, znajomych i aby zachęcał do tego jak najwięcej osób.
Powrócę jeszcze raz i powtórzę hasło tegorocznego marszu: Dziecko w sercu Krakowa. Kiedy ja myślę o dziecku, to zawsze jakoś bardziej bije mi serce. Tymczasem to, co dzieje się na świecie, możemy mm, powiedzieć, że dziecko stało się dzisiaj jakimś wrogiem numer jeden, a zwłaszcza to dziecko nienarodzone. Dlaczego tak się stało? Dlaczego jako ludzkość czy jako świat Zachodu doszliśmy do momentu, w którym dziecko, czyli owoc miłości, wręcz pożądane, stało się jakimś czymś niezbędnym, niepotrzebnym, wrogim?
Myślę, że no, należy przede wszystkim upatrywać takich źródeł tego stanu rzeczy no, po prostu w, w grzechu pierworodnym, w tym, że nasza natura jest skażona i dążymy przede wszystkim do własnej wygody, kierujemy się egoistycznymi pobudkami i gdyby nie Pan Jezus, który za nas umarł, zmartwychwstał i odkupił nas z tych grzechów, no to nikt z nas nie mógłby zrobić z siebie nic dobrego. Niestety obserwujemy na świecie ogromne odejście od, od wiary, od Pana Boga, czego następstwem jest właśnie to, że zwycięża egoizm, zwycięża pycha i człowiek przedkłada na wszystko, nad wszystko swoje własne, powiedzmy, no tutaj wygody, tak, swoje własne dążenia i cele. I dziecko w wielu przypadkach jest tutaj po prostu przeszkodą, a już szczególnie wtedy, kiedy wymaga od tej osoby jakiegoś poświęcenia, jeżeli na przykład jest chore albo poczęło się w niesprzyjających okolicznościach, to wtedy również cała ta narracja środowisk lewicowych polega na wmawianiu ludziom, że wystarczy, że dokonasz aborcji, tak? I twoje życie znowu stanie się na powrót takie, jakie było. Wszystko się ułoży. Podczas gdy jest to oczywiście ogromne kłamstwo, ponieważ aborcja, czyli morderstwo nienarodzonego dziecka, to jest wielkie zło i krzywdzi również rodziców, krzywdzi także całe społeczeństwo. Więc musimy tutaj wracać po prostu do tych, do tych źródeł i przekonywać ludzi do tego, że no nie możemy godzić się na zło, tak? Zło musimy jednoznacznie odrzucić i wybrać dobro. I tutaj oczywiście nie da się tego zrobić bez odwołania do, do wiary, także do, do tych właśnie zasad, które głosi, głosi Kościół katolicki.
A ty, Piotrze, jako założyciel Akademii Obrońców Życia, coś do tego dodasz?
Źródłem na pewno jest pycha ludzka, pycha żywota. Bo dzisiaj dziecko jest traktowane jak y, agresor. Dziecko jest tym, który pozbawi cię swobody, imprez, wyjazdu do Tunezji, wakacji, y, życia y, pełnego atrakcji, y, obniży twój standard życiowy. I to jest tak, że dziecko przedstawiane jest jako wróg wolności. A bierze się to stąd, że próbuje się nieustannie manipulując doprowadzić ludzi do stanu, w którym są podatni na impulsy, pożądliwości. Ludzie nie mają poczu- chodzi o to, żeby ludzie nie mieli poczucia odpowiedzialności, czyli umiejętności ponoszenia konsekwencji swoich czynów.
I dziecko w tym wymiarze, jak mówię, jest przeszkodą, bo proponuje, ci, proponuje się ludziom całkowicie nieograniczoną wolność. Oczywiście w cudzysłowiu, bo tak zwana nieograniczona wolność to jest oddawanie się maksymalnie wszelkiego rodzaju zniewolenia. Natomiast y, sytuacja wygląda w ten sposób. Używaj życia, prawda? A, a najbardziej korzystaj z seksu. No dobrze, no ale współżycie seksualne pociąga za sobą, jakby nie patrzeć, pewne konsekwencje. Więc często się mówi, zabezpiecz się przed tymi konsekwencjami. Krótko mówiąc, ucieknij od odpowiedzialności. Nie tylko za dziecko, ale też za osobę, z którą jesteś. Ale wiadomo, że wszelkiego rodzaju środki antykoncepcyjne są zawodne. I wtedy się pojawia coś takiego jak mentalność antykoncepcyjna, kiedy dziecko traktowane jest jako, przepraszam za wyrażenie, wypadek. Yy, czyli sytuację, w której nikt nie, go nie planował i tak naprawdę yy, niepotrzebnie się pojawiło. W związku z tym trzeba to dziecko zlikwidować. I to jest pewien taki, można powiedzieć, nawet ciąg nie tylko logiczny, ale i emocjonalny, który doprowadza do tego, że na końcu człowiek może sobie powiedzieć, no, nikt tego nie chce, no ale trudno. Tak się złożyło, teraz już niestety nie ma wyjścia. I tak się propaguje antykoncepcję, tak się propaguje aborcję, a takie rzeczy nie zostają bezkarne. Zarówno to, co jest na początku, czyli rób ta, co chce ta, jak i to, co jest na końcu, czyli no niby szkoda, no ale cóż zrobić. Jedno i drugie niszczy rodzinę. I to jest ciekawe, że bardzo często, z czego ludzie sobie nie zdają sprawy, za zniszczeniem rodziny ukrywa się aborcja.
Ja też mogę dodać do tego, że właśnie środki antykoncepcyjne, prawda, to nie jest tylko i wyłącznie kwestia zapobiegania poczęciu, dlatego że one mogą mieć także działanie wczesnoporonne i o tym już coraz więcej się mówi. Wszystkie środki hormonalne, czy na przykład tak bardzo rozpowszechniona spirala wewnątrzmaciczna. Nie mówi się kobietom tego, że właściwie jeżeli są aktywne i współżyją, to w każdym cyklu właściwie może dojść do poczęcia dziecka, tylko że ono nie będzie mogło zagnieździć się w macicy, zostanie wydalone, dojdzie do jego śmierci na wczesnym etapie I to jest właśnie działanie wczesnoporonne. Myślę, że to jest bardzo ważne też, żeby o tym mówić, ale też do tego, co powiedział właśnie Piotr, o tym egoizmie, o tej pysze, to można powiedzieć tak, z jednej strony ludzie nie chcą mieć dziecka, więc posuwają się do najgorszych rzeczy, żeby się go pozbyć, ale z drugiej strony, kiedy na przykład nie mogą zajść w ciążę, to znowuż posuwają się do no, złych moralnie decyzji, żeby to dziecko się pojawiło. I tutaj możemy wspomnieć o tym, że ostatnio Kraków przedłużył na kolejne lata program finansowania właśnie techniki in vitro, która to technika pochodzi z praktyk weterynaryjnych, polega na tym przecież, że się tworzy zarodki i wybiera się z nich ten jeden, który implantuje się w macicy kobiety. Co się dzieje z pozostałymi? Najprawdopodobniej są niszczone. Przy czym sama procedura jest niezwykle niemoralna, odrywa przede wszystkim właśnie poczęcie dziecka od tego aktu miłości małżeńskiej. Sprawia, że ono w sposób sztuczny pojawia się przez manipulację laboranta, ale także na przykład sposób pobierania w ogóle materiału do tej procedury jest bardzo niemoralny. Dlatego no nie można, nie może środek, nie może cel uświęcać środków i takim ludziom, którzy na przykład nie mogą mieć dziecka, bardzo tego pragną, można by polecić chociażby naprotechnologię, która nie ma żadnych tutaj przeciwwskazań, która nie ma żadnych wątpliwości tutaj moralnych przy niej, która jest zupełnie naturalnym i opartym na pogłębionej diagnozie sposobem właśnie na to, żeby uzyskać to poczęcie drogą naturalną. Niestety jest, no, jest to niewielki biznes dla tych wszystkich korporacji naprotechnologia, więc wolą promować in vitro. I wiele osób później zarzuca proliferom, że jak to jesteście przeciwko, jak to jesteście za życiem, skoro sprzeciwiacie się metodzie in vitro, tak? No ale tutaj też giną ludzie i tutaj też musimy się temu przeciwstawiać.
Cel nie uświęca środków, a już na pewno nie uświęca środków antykoncepcyjnych. Jeżeli Państwo mielibyście jakieś wątpliwości, bo na pewno spotykacie się również Państwo z takimi informacjami, że wcale tak nie jest, że środki antykoncepcyjne, hormonalne, wcale nie wszystkie są wczesnoporonne, to zwróćcie Państwo uwagę na ulotkę. Praktycznie wszystkie środki mają tam takimi małymi literkami napisane, że dany środek może wpływać na endometrium macicy. Jeżeli ktoś z Państwa ma na tyle konsekwencji w swoich poszukiwaniach i zechce sprawdzić, co to znaczy, to nagle się Państwo dowiecie dokładnie tego, o czym mówiła Anna wcześniej.
No właśnie, ale zauważcie, bo tak przyszło mi do głowy, jak Anna mówiła o in vitro i o tym programie krakowskim, to przyszło mi do głowy, że właściwie tak samo te środowiska lobbujące na rzecz sztucznego rozrodu mogłyby uczynić swoim hasłem dziecko w sercu Krakowa, tak? Tylko właśnie nie mówi się przy okazji właśnie o tych ludzkich stratach, które towarzyszą tej metodzie. Więc z tego, co powiedzieliśmy, możemy wnioskować, że Nie tylko dziecko jest wróg, wrogiem numer jeden dzisiejszego postępowego świata, ale też małżeństwo i rodzina. Czy wobec tego możemy powiedzieć, że żyjemy w czasach ostatecznej bitwy pomiędzy Bogiem a królestwem szatana o rodzinie, o rodzinę? Jakie są Wasze przemyślenia na ten temat?
Ja myślę, że wiele na to wskazuje, ponieważ tak wielki atak, tak wielki bezprecedensowy zalew tej nieczystości, jaką obserwujemy, tej deprawacji dzieci już właściwie od narodzenia, tak? To wszystko znajdziemy w standardach edukacji seksualnej tak zwanych według W H O. To, jak bardzo się promuje chociażby właśnie rozwody, czy już wspomnianą antykoncepcję, to jak bardzo walczy się o tak zwaną aborcję i jak niszczy się tożsamość w ogóle płciową już małych chłopców i małych dziewczynek, tak? To wszystko sprawia, że, że człowiek dzisiaj przy całym tym wydawałoby się postępie i tych zdobyczach technologii <clears throat> jest tak zagubiony jak nigdy wcześniej. On już nie wie, kim jest w tej sytuacji. Nie ma możliwości, żeby założył szczęśliwą rodzinę, żeby w ogóle nawiązał poprawne relacje z drugim człowiekiem. I tutaj właśnie niezwykle istotne jest, jest to, żeby to dostrzegać, tak? I używać wszelkich dostępnych środków, jakie my mamy jako ludzie, tak, obrońcy życia, ale przede wszystkim jako osoby wierzące, jako katolicy, żeby się temu przeciwstawić. I tak naprawdę tutaj nie mówimy o żadnych środkach, które byłyby niedostępne dla ogółu. To są środki, które są dostępne dla nas wszystkich. To jest tak, jak mówiła Matka Boża w Fatimie, różaniec, nabożeństwo pierwszych sobót, tak? To jest właśnie też spowiedź, Komunia Święta, adoracja, to jest dbanie o, o swoją własną wiarę i o swoją własną rodzinę. Bo szatan będzie robił wszystko, żeby to zniszczyć i żeby też uderzyć w każdą osobę, która opowie się właśnie za tą prawdą Chrystusową i, i, i pójdzie we właściwym kierunku. Ale koniec końców wiemy, że to Królestwo Ciemności zostanie pokonane, tak? I Pan Bóg właśnie zwycięży poprzez, poprzez Maryję, tak jak sam to zapowiedział.
Bardzo się cieszę, że Anna tutaj poruszyła ten wątek, który właściwie jest trochę odpowiedzią na moje ostatnie pytanie, czyli o to, co mamy robić, aby stawić opór tym złowrogim siłom. Anna powiedziała tutaj o już takich bardzo nam nawet znanych i wypróbowanych narzędziach, jakim jest różaniec, prawda, nabożeństwo pięciu pierwszych sobót miesiąca. Ale jeszcze Ciebie, Piotrze, dopytam, czy gdzieś również podzielasz ten pogląd właśnie, że żyjemy w jakichś czasach niebywałego właśnie ataku na rodzinę, że, że to jest być może ten moment, o którym mówiła nam święta, która mówiła nam wizjonerka z Fatimy, siostra Łucja, że to jest właśnie to, ten moment bitwy między Bogiem a diabłem. Czy podzielasz taki pogląd?
Łucja, święta Łucja mówiła o tym, że ta ostateczna bitwa rozstrzygnie się o małżeństwo i rodzinę.
Pan Jezus mówi, bądźcie zawsze gotowi, bo nie wiecie, kiedy Pan wróci, prawda? Ten Pan, który przepasze się i będzie usługiwał swoim gościom, ale przyjdzie też jako sędzia sprawiedliwy, który za dobre wynagradza, a za złe karze. Myślę, że warto do tego wszystkiego, o czym Anna wspomniała, a czy, co bardzo mądrze i trafnie ujęła, także nie będę dublował tutaj, powtarzając jej głębokie spostrzeżenia. Myślę, że warto dodać jeszcze jeden element. Fides et ratio. Do naszej wiary potrzebny jest też rozum. Bo w dzisiejszych czasach mamy całkowite zaćmienie myślenia, czy parafrazując znany tytuł filmu, zaćmienie rozumu. Generalnie chodzi o to, że ludzie uciekają od prawdy. Jeżeli nie ma prawdy, nie ma też piękna, nie ma też mądrości. Człowiek zaczyna się zanurzać w jakimś chaotycznym bezkresie. Dam Państwu taki przykład. Jakiś czas temu robiono badania we Francji i androlodzy, którzy zajmują się męską płodnością, ze zdumieniem stwierdzili, że płodność mężczyzn spadła mniej więcej o trzydzieści procent. Generalnie chodziło o to, że znacznie obniżyła się żywotność plemników. Nikt nie był w stanie udzielić odpowiedzi, skąd się to bierze, bo to już było wręcz generacyjne. Cała generacja mężczyzn zaczyna przejawiać, można powiedzieć tak, istotne zmiany. W czym rzecz? Okazuje się, trudno w to uwierzyć, ale to jest na taką skalę, drodzy Państwo. Okazuje się, że kobiety zażywają hormonalne środki antykoncepcyjne w takiej ilości, że one później są wydalane, prawda, z organizmu, trafiają do y, ścieków, ale ponieważ oczyszczalnie nie są w stanie usunąć tych, prawda, mikrośladów hormonalnych, one trafiają później do wód, do wód, w ogóle do rzeki, do wód gruntowych, z których pobiera się później wodę do picia.
Gruntowych, tak. Tak, tak.
I okazuje się, że ma to kolosalny wpływ na płodność mężczyzn.
Mhm.
W Stanach Zjednoczonych, na Florydzie, dochodziło z tego powodu nawet do tego, że grozi, doszło do tego, że grozi wymarcie sporej części populacji aligatorów, ponieważ samce aligatorów okazały się zupełnie niesprawne, jeżeli chodzi o prokreację.
Mhm.
I, i teraz pytanie, na co zwraca uwagę rozum? Nie tylko na konsekwencje te niszczące, przyczyna, skutek, ale drodzy Państwo, większość z tych, którzy są zwolennikami y, antykoncepcji, y, właśnie tego upodlenia rodziny, y, które wiąże się z aborcją i takim zupełnie amoralnym, bezbożnym wizerunkiem małżeństwa, większość z tych ludzi, czy ogromna część deklaruje się jako radykalni ekolodzy. I ci radykalni ekolodzy w tym momencie, w tym wymiarze nagle stają się niekonsekwentni. Nagle tutaj okazuje się, że można korzystać z środków hormonalnych, wytworzonych syntetycznie. Prawda? Tu już nie jesteśmy ekologami. Ekologami jesteśmy dopiero później, gdy pytamy, dlaczego woda w kranie nie jest czysta. A?
Do tego, co powiedziałeś, powiem, że jest takie powiedzenie: Pan Bóg wybacza zawsze, człowiek czasami, natura nigdy.
Ale przepraszam, też jest powiedzenie, że jak Pan Bóg chce kogoś ukarać, to mu rozum odbiera.
Ale tak, ale my, ludzie wiary, nie musimy się lękać z ostatecznej bitwy pomiędzy Bogiem a królestwem szatana. Wyjdziemy zwycięsko, bo jak nam zapowiedziała Maryja, jej niepokalane serce ostatecznie zwycięży, co jest naszą wielką nadzieją. Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim i Państwa gościem była pani Anna Trutowska, Fundacja Pro Prawo do Życia, i Piotr Podlecki, Stowarzyszenie Kultury Chrześcijańskiej imienia księdza Piotra Skargi.
Dziękuję bardzo.
Zapraszamy na marsz.